Dzień dobry, dzień dobry. A dzisiaj obiecane rozciąganie po kijach. Jak już się nachodzicie, namęczycie, zmęczycie, mięśnie są pospinane, należy je rozciągnąć. Pytacie, ile chodzić, ile macie siły? Najlepiej pięć tysięcy kroków. Napinamy nogę, może z boku będzie lepiej widać, nie wiem. Trzymamy się tu kijkami i rozciągamy. Pupa idzie daleko do tyłu, rozciągnij nogę. Jak nie czujesz rozciągania, dociągnij palcami z góry. Klata prosto, uśmiech na twarz, bo jest piękna pogoda. Jak macie gorszą, to oglądajcie to słoneczko, które dzisiaj mi się udało uchwycić. I znowu noga, pupa daleko do tyłu, kuperek z tyłu i palce od nogi, uśmiech do słońca. Ładujemy swoją przysadkę mózgową, oczywiście bez okularów, nie da się dzisiaj, bo nie widzę, co jest w telefonie. Dobra, to są nogi. Uwaga, dociągnij, przetrzymaj, rozciągamy pośladek. Co możemy? Albo na prostej nodze, daleko, wysoko. Trzymaj się mocno kijami, żeby się nie poślizgnąć na trawie, może być wilgotna. Ok, to są nogi. I co? Łapy teraz, nie? Łapkę napinamy i prosty łokieć, łapy napięte, to jest ćwiczenie na rwę barkową. Rozciągasz i znowu bez kija, łapka prosto, napinanie, łapka do przodu. To jest najtrudniejsze, słuchajcie, to jak robię na grupie, to zawsze jest problem z tym ćwiczeniem. Proste i hakiem idziemy od dołu, tak, żeby pociągnąć z tyłu. Biceps, całą łopatkę rozciągnąć, chwilę trzymasz, aż puści i zmiana. Druga łapka do przodu, na siebie. W kurtce jest troszkę utrudnienie, ale da się. Rozciągasz całe plecy, a znaczy w sensie łopatkę, no i łapa, biceps. I puszczamy. Pochylamy, rozciągamy z tyłu lędźwiowy, może bokiem, nie wiem jak tam komu widać. Pupa idzie daleko do tyłu, jesteśmy praktycznie na piętach, palce są od nóg uniesione lekko, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, trzymasz, porządnie ciągnie lędźwiowy, z tyłu plecy, rozluźniamy, rozluźniamy. Słuchajcie, proste, prostych kilka ćwiczeń, e, po to, żeby nie było zakwasów, żeby mięsień wrócił do swojej mm, długości. Jeszcze łapy zrobię, bo ręce bardzo pracują u mnie, jak ja chodzę. E, mięsień wraca do swojej długości, nie ma e, takich pozbijanych mięśni twardych, nie, nie zbiera się tam nic w tych mięśniach. One normalnie funkcjonują, przepuszczają, przepychają krew, limfę. E, I klatę jeszcze można zrobić. I klatę.
Każdy mięsień jest odpowiedzialny za jakąś funkcję w organizmie, więc każdy powinien być w dobrej formie. Nie zaniedbujcie, a to tylko tu mnie boli. Jeżeli jest stan zapalny, to on się rozniesie z krwią po całym ciele. Nie tylko będzie tu, ale za jakiś czas na przykład będzie bolał ząb. I nikt tego nie połączy ze sobą. To jest taki przykład. Jeszcze zrobię sobie rozciąganie nóg, bo uwielbiam to ćwiczenie. Nie wymaga wysiłku zupełnie, po prostu wisimy, siła grawitacji nas ściąga. I powolutku rozluźniłam łydki, rozluźniłam całe plecy lędźwiowy. Miłego dnia Wam życzę i owocnego chodzenia na kijach. Do zobaczenia.